Cześć, jestem Julka, witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na najgorsze książki 2024 roku. Nie ma tych książek dużo, ale trochę jest. W każdym razie raczej myślę, że będziemy szybko mówić o tych książkach, bo nie ma też co mówić długo o najgorszych książkach, także bez zbędnego przedłużania. Pierwszą książką będzie Riley Thorn i Trup w garderobie. I ta książka trafia tutaj głównie dlatego, że ona szybko z mojej pamięci wyparowała przez to, że to była książka, którą ja przeczytałam, a się okazało, że to jest drugi tom. Kto by się spodziewał u mnie tego? W każdym razie ona też właśnie szybko wyparowała z mojej pamięci, ale z niej dało się wywnioskować, o co chodziło w pierwszym tomie, więc były też książki na przykład, nie wiem, drugi, trzeci tom, które mi się podobały, a mimo że nie znałam poprzednich tomów, bo dało się wywnioskować, o co w nich chodziło po prostu. W każdym razie tutaj, mimo że to wywnioskowałam, to ta książka w ogóle mi się nie podobała. Ona dla mnie to była taka trochę zagadka, w sensie komedia kryminalna, ale też trochę nie do końca, bo dla mnie to była bardziej komedia romantyczna. Było tutaj dużo takiego było humoru prostackiego, ale takiego naprawdę bardzo prostackiego, takiego, który właśnie mi raczej nie przypada do gustu. Mamy tu opowieść właśnie o tej tytułowej Riley Thorn, która prowadzi <laughs> właśnie w sumie śledztwo, jeżeli chodzi o tego trupa w garderobie. I mam wrażenie, że cała historia nie skupiła się na tym trupie w garderobie, tylko na tym, jaki ona miała związek tam z jednym z bohaterów. Ten związek niby był taki, wiecie, że on się nagle wydarzył, ale to widać było, że to już musiało się wcześniej dziać. W każdym razie był on bardzo płytki, bardzo płytko napisany. No tak jak mówię, zarówno ta książka w mojej pamięci nie zapadła, tak nie mogę jej po prostu polecać, bo nie podobała mi się od razu po przeczytaniu. Czasami mam tak, że jedna książka czasami mi się jeszcze gdzieś tam przez chwilę spodoba, a tutaj rzeczywiście od samego początku gdzieś ta była antypatia do niej. Kolejną książką będą Prawdziwe Wiedźmy i to książka, której dałam szansę w sumie. To jest drugi tom Córki tamtych wiedźm. Jak wiecie, w tamtym roku, albo nie wiecie, w tamtym roku w najgorszych książkach 2023 pojawiła się właśnie Córki tamtych wiedźm. W tym roku, <laughs> w 2024 dałam szansę drugiemu tomowi i to był błąd, ponieważ tutaj nadal ta książka była taka bardzo, bardzo enigmatyczna. Według mnie tak jakoś, nie wiem, ta fabuła za bardzo się nie kleiła. Główna bohaterka absolutnie niczym się nie wyróżniała. Tak jak w pierwszym tomie jeszcze to rozumiałam, tak tu może mogłam to zrozumieć, tak tutaj absolutnie nie potrafiłam tego zrozumieć, że ona daje się tak bardzo wykorzystywać, daje się tak poniżać swojej babci. No bardzo nie wierzy w te swoje moce. To jest historia też pokazująca, że faktycznie osoby wychowujące nas mają bardzo duży wpływ na to, kim staniemy się w przyszłości, ale tutaj jednak ta książka na każdym kroku gdzieś tą babcię, że tak powiem, sprawiała, że ta babcia jest potworem, a ta nasza główna bohaterka cały czas nie potrafiła tego dojrzeć i wiecie, jak już w drugim tomie coś takiego non-stop się notorycznie dzieje, że ta główna bohaterka nie potrafi dojrzeć tego, że ta babcia jest po prostu zła, a ona nic jakby nie robi, no to To już jest dla mnie taką trochę red flag, że jednak nie chcę czytać po prostu dalej tego, bo mnie to po prostu męczy, bo wiecie, każdy dookoła jej mówi, że no słuchaj, jesteś normalna, to nie jest nic złego, że na przykład czarujesz lewą ręką, a nie prawą, że to jest rzadkie, ale że się zdarza, że już mamy takie czasy, gdzie, nie wiem, to zaczyna być trochę bardziej akceptowalne, no to ta główna bohaterka ciągle nie potrafiła tego zrozumieć, no bo babcia. Więc no nie, ja już trzeciego tomu na pewno nie będę czytać, chociaż wiem, że będzie na pewno, ale tak jak mówię, zostanę przy tych dwóch, bo jednak coś w tym jest, że każdy trafił do najgorszych książek roku. I teraz książka, która mogłaby być tutaj jedyna. Tak naprawdę nie ma gorszej książki, którą ja przeczytałam kiedykolwiek. To nawet nie chodzi o ten rok, kiedykolwiek. Ja nigdy nie przeczytałam równie złej książki. To jest książka... Ja w ogóle myślałam, że tę książkę przeczytałam w tamtym roku i że ona chyba była w ogóle w najgorszych tamtego roku. Ale ja tutaj mam, że 10 miesięcy temu ją odznaczyłam jako przeczytaną, czyli w sumie w tym roku. Ale coś mi się kojarzy, że chyba o niej mogłam wspominać, ale nie wiem, w sumie nie jestem pewna. W każdym razie, ta książka jest tak zła, nigdy w życiu nie przeczytałam czegoś takiego złego i na dobrą sprawę wszystkie te książki, które tutaj wymieniłam przed i wymienię zaraz po, one są o niebo lepsze od tej książki. Wierzcie mi, nigdy w życiu nie przeczytałam gorszej książki i ja teraz też się już trochę hamuję czasami, jak chcę dać jedną gwiazdkę jakiejś książce, bo dla mnie to jest obraza dla innych książek, które zrównuję z tą książką na jednej, wiecie, płaszczyźnie. I to nawet nie chodzi o to, że ja tą książkę hejtuję, bo ona była po prostu zła, ona po prostu była tragiczna i ja absolutnie nikomu nie polecam tej książki. Chyba że jesteście masochistami i chcecie ją przeczytać, proszę bardzo, ale no masakra. Tutaj wszystko było złe, fabuła była zła, zła redakcja, złe, w ogóle po kolei to, co się działo w książce, było złe, bohaterowie byli źli, bardzo, bardzo złe próbowanie się gdzieś porównać do Harry'ego Pottera. Mamy tutaj opowieść o w sumie świecie, w którym są czarodzieje, ale oczywiście w książce mówiono, że nie, oni nie są czarodziejami, którzy mają różdżki, ale to jest nazywane, że to są długopisy w książce. To nie są różdżki. Że mamy magię, ale to nie jest magia, to jest fizyka. I każda postać, która się tam pojawia, jest praktycznie 1 do 1 z Harry'ego Pottera. Ale to nie jest Harry Potter. I mamy tutaj między innymi na przykład Voldemorta. Ewidentnie jest to Voldemort. A tam jest po prostu inaczej gościu nazwany. Ma nos. I jest to samo. Mamy tutaj chłopaka, który jest ewidentnie Harrym Potterem, który ma przepowiednię, że on będzie takim właśnie, ma uratować ten świat, powiedzmy, nie? Tak jak w Harrym Potterze było. Tutaj jest identycznie. Tak naprawdę to jest 1 do 1 zarżnięte z Harry'ego Pottera pod względem postaci, pod względem głównej fabuły, a jednocześnie dzieją się poboczne rzeczy tak absurdalne, że nawet mi się o nich nie chce mówić. W ogóle wiecie, dzieje się najpierw coś, I dopiero później jest tak na chama wytłumaczone coś, co rzekomo miało doprowadzić do tej rzeczy. W sensie, wiecie, najpierw się wydarzyła jakaś rzecz, a później dopiero było to wytłumaczone i to tak wytłumaczone, żeby odbębnić, żeby to nie było tak, że to nagle zostało wtrącone do fabuły, a nie miało sensu po prostu. No, ale to i tak nie miało sensu. Więc to jest książka absolutnie tragiczna i ja tutaj nie chcę o niej po prostu więcej mówić. Po prostu, tak jak wszystkie złe książki, jakie kiedy, wiecie, tutaj wszystkie książki, które wymieniam, no to ja zawsze mam gdzieś tam z tyłu, wiadomo, to jest logiczne, ale gdzieś tam z tyłu głowy mam, że a to i tak może się na pewno komuś spodobać. Ogólnie większość tych książek może się komuś spodobać, ale ta... Nie czytajcie, naprawdę nie czytajcie tej książki. Kolejną książką mamy Bandę z Burej, Tajemnica piwnicy w bibliotece. Jest to książka dziecięca, na której ja się niestety zawiodłam, w ogóle się od niej odbiłam. Ja myślałam, że to będzie książka trochę bardziej w stronę fantastyki, tutaj absolutnie tej fantastyki nie mamy. Dla mnie to była po prostu książka trochę za prosta i nawet to rozwiązanie, ono nie było ciekawe. W sensie wydaje mi się, że dziecko czytając taką książkę i to budujące napięcie, ten budujący napięcie początek sugeruje coś na końcu fajnego, a tutaj jednak no nie było fajne to na końcu i wydaje mi się, że to po prostu może zniechęcić młodych czytelników do poznawania książek, bo jednak faktycznie jak dostajemy coś takiego, no to ja bym sama się zniechęciła, będąc dzieckiem. No bo mamy tutaj w sumie właśnie przyjaciół, którzy próbują się dowiedzieć o pewnej tajemnicy z piwnicy. Jest zamknięta piwnica, no i oni chcą się tam dostać, bo oczywiście dorośli im nie pozwalają. No i oni, wiecie, snują tam jakieś różne takie teorie, co tam w tej piwnicy może być i tak dalej, robią plan, jak się tam dostać. No a kiedy tam się dostają, to dla mnie to jest raz, że absurdalne, co tam jest w tej piwnicy, a dwa, że to w ogóle jest niesatysfakcjonujące. <laughs> I tyle powiem tylko o tej książce. No, było to dla mnie duże po prostu rozczarowanie, bo ja lubię jednak literaturę dziecięcą, a w tym roku się naprawdę bardzo z nią polubiłam. Chciałabym w przyszłym roku przeczytać jeszcze więcej książek z literatury dziecięcej, bo jednak faktycznie zobaczyłam, że w tych książkach jest coś, co po prostu do mnie trafia. Następna książka z bólem serca jest to W rytmie uczuć Oliwii Panek. Ja tą książkę też czytałam w ramach 7 dni, 7 romansów 7 dni, coś takiego. <sighs> Nie wiem. Chciałam się polubić z tą książką. I mogę nawet powiedzieć, że ten początek był całkiem git. Ale później, no niestety, niestety nie, no. Mamy tutaj w sumie opowieść o dziewczynie, która straciła męża, chłopaka w wypadku, ma syna z nim, no i ten syn przeżył, no i ona tego syna odwiedza w szpitalu, a tam w szpitalu pewnego chłopaka poznaje, który gra na gitarze, który też tam kogoś odwiedza w tym szpitalu, no i tam między nimi coś się zawiązuje, jakaś więź. No i wiecie, z jednej strony dziewczyna dopiero co straciła chłopaka w wypadku samochodowym, zginął, jej dziecko praktycznie też prawie umarło, wiecie, to dziecko w sumie jest dopiero co tak przywracane do życia, gdzieś tam jest walka o jego życie, a tutaj nagle jakiś romans się pojawia. I to taki romans, jeszcze jakby on miał sens, a on był bardzo przesłodzony, dla mnie cringe'owy.
Tam było tak słodzone ogólnie w tych wszystkich, wiecie, dialogach, że no po prostu było tego za dużo jak dla mnie. Miałam wrażenie, jakbym czytała o nastolatkach, a nie o dorosłych ludziach. I po prostu sam właśnie fakt, że ta kobieta dopiero straciła gdzieś tam właśnie tego chłopaka, że wiecie, no powinna być w żałoby teoretycznie, wiadomo, każdy żałobę inaczej przychodzi, no ale to było chyba trochę za dużo. Trochę to chyba za bardzo dramatyczne miało być i wyszło trochę śmieszne. Mi się bardzo nie podobała ta książka, ja chciałam zrobić DNF w połowie, stwierdziłam, że skoro to jest do wyzwania, ona jest krótka, no to ja ją po prostu przesłucham do końca, bo ja słucham jej w audio. Ale chyba żałuję. Myślę, że chyba żałuję, że jednak faktycznie poświęciłam na nią nawet te 4 godziny tam, czy tam 5, bo było nie warto po prostu. Następnie mamy Zanim odejdziesz i to <laughs> jest o tyle śmieszne, że to jest książka w tym samym zestawieniu wtedy i pamiętam, że wtedy te książki były tragiczne po prostu w tym zestawieniu. Książka, która początkowo może mi się podobała, ale później jak się zastanowiłam trochę bardziej nad nią i w sumie, wiecie, od połowy jakoś zaczęłam bardziej o niej myśleć, no to było tragiczne, bo mamy tutaj opowieść o kobiecie, w sumie dorosłej kobiecie, która zaczyna się spotykać z młodym chłopakiem. No i to byłoby wszystko okej, bo mi nie przeszkadza gdzieś tam ta różnica wieku, ale ta kobieta wręcz napastuje tego chłopaka, ten chłopak nie chce się z nią spotykać, a ona, wiecie, na przykład przyjeżdża mu pod dom. Tak bardzo go, no po prostu go napastuje i moim zdaniem, gdyby ta książka była napisana z perspektywy starszego faceta i młodej dziewczyny, to w ogóle inaczej byłaby ona odbierana. Ta książka by nie miała wtedy prawa bytu. Tą książkę wtedy strasznie by linczowano w internecie, a tutaj mam wrażenie, że przez to, że mamy odwrócone role, to jest to trochę bardziej akceptowalne, a moim zdaniem nie powinno takie być, więc po prostu moim zdaniem ta książka była chora pod tym względem, bo ta kobieta naprawdę po prostu napastowała tego chłopaka i to było cały czas wybielane, że to jest miłość, <laughs> a to po prostu było chore po prostu i tyle. No i kto by się spodziewał, kolejną <laughs> książką jest Dumka na dwa koty, czyli kolejna książka w tym wyzwaniu. Książka też bardzo zła. Mamy tutaj opowieść o strażaku i dziewczynie, która nie pamiętam czym się zajmuje, ale w każdym razie ona przyjeżdża do miasta rodzinnego, no i w sumie i ona dla swojej rodziny potrzebuje mieć faceta i ten chłopak potrzebuje mieć dla swojej rodziny dziewczynę. Więc oni postanawiają właśnie zacząć się spotykać niby na niby. Z tym, że od samego początku widać, że to nie jest na niby. Od samego początku tam lecą takie różne teksty, jakby właśnie, no tam się nic nie działo na niby. Mam wrażenie, że ten facet też dosyć mocno naciskał na tą dziewczynę. Takiej Taki miał być chyba trochę a la macho, z tym, że to też nie do końca wyszło. I bardzo mnie denerwował ten koleś i denerwowało mnie to, że oni właśnie cały czas mówią, że to jest wszystko na niby, to jest wszystko na niby, a to od początku nie było na niby. I tam nie było w ogóle budowane żadne napięcie, tam oni po prostu nagle byli razem i nagle to była wielka miłość. Z tym, że okraszona właśnie tekstami, że to jest na niby. Bardzo, bardzo słaba książka i bardzo mi się też ona nie podobała. Ja wiem, że to jest ogólnie też czwarty tom jakiegoś rodzeństwa Mach, ale to nie miało nic znaczenia, w sensie tam się nic nie działo po kolei, po prostu to było z rodzeństwa, każda osoba była brana osobno i o niej była książka. Ja przeczytałam tą akurat książkę, ale tak jak mówię, to nie miało absolutnie tam w ogóle żadnych nie było nawiązań do innych tomów, także to też nie jest to, że ja to czytałam nie po kolei, tylko po prostu to było słabe. Kolejną książką będzie Bazar Złych Snów, czyli jedna chyba z dwóch książek Stephena Kinga, które przeczytałam w tamtym roku i to była książka, którą wzięłam sobie na pierwszy raz i to był bardzo zły wybór, bo Bazar Złych Snów jest zbiorem opowiadań, które często mają nawiązania do innych książek autora. Ja nie czytałam wcześniej książek, więc też tych nawiązań nie rozumiałam. Kojarzyłam tylko niektóre tytuły, że faktycznie gdzieś są takie książki wydane. I to było złe, ponieważ te niektóre opowiadania były dobre, ale w większości były złe. Ja też się złapałam na tym, że Stephen King raczej nie jest autorem, którego ja mogę słuchać w audio, ponieważ mnie bardzo rozprasza wszystko dookoła, bo w Stephenie Kingu też w książkach od tego autora dzieje się dużo tak na okrętkę, że tak powiem. Dużo tam jest moim zdaniem niepotrzebnych rzeczy, z tym, że może ja to też tak odebrałam właśnie przez to, że słuchałam w audio. W każdym razie bardzo mi się ta książka nie podobała i bardzo zastanawiałam się, czy w ogóle kontynuować przygodę ze Stephenem Kingiem, ale stwierdziłam, że no to nie była po prostu najlepsza książka na pierwszy raz i żałuję, że też ją przesłuchałam do końca, po prostu no te opowiadania o tyle dobrze się słuchało, że po prostu było ich dużo i one za bardzo nie miały nawiązań do poprzednich opowiadań, ale ogólnie była długa ta książka i no po prostu żałuję, ale no wydaje mi się, że właśnie to błąd nowicjusza takiego z tymi książkami, jego, że po prostu wzięłam to na pierwszy raz. Kolejną książką jest Vermilton i nie wiem, dlaczego dałam tej książce dwie gwiazdki, bo ona zasługuje zdecydowanie na jedną gwiazdkę. Jest to książka opowiadająca o świecie, gdzie są wampiry, no i te wampiry mają swoich sommelierów, ponieważ tam krew jest podawana właśnie jak wino. No i główna bohaterka miała swojego wampira, właśnie pana takiego, no ale on zginął. Zginął, czy tam się zabił, no nieważne, w każdym razie nie ma tego wampira. No i on tam w testamencie, czy w czymś takim zaznaczył, że ona ma być w tym, bo to w tej jego posiadłości, chyba tam rok, czy tam do końca jej życia, coś takiego w każdym razie. No i tam się wprowadza inny wampir ze swoim sommelierem, no i tak naprawdę ten chłopak z tym wampirem, oni mają między sobą romans, no i ten wampir go często nie ma w tym domu. No i ta nasza główna bohaterka jest bardzo źle traktowana przez tego sommeliera, dosłownie ona jest tragicznie przez niego traktowana. On na przykład każe jej klękać i po jej plecach wchodzić na konia, zrzucił ją raz ze schodów, no już pomijając te teksty, które do niej rzuca, ale tragicznie po prostu ją traktuje. To jest wręcz smutne i też w pewnym momencie aż nie do uwierzenia, że ta dziewczyna sobie na tyle pozwala. No ale jakby nie mogą nic zrobić tej dziewczynie, no bo tak jak mówię, tym testamentem, czy tą wolą tego ostatnią tego wampira jest związana z tym miejscem. No ale to, co jest po prostu najgorsze w tej książce, bo nawet nie to traktowanie, bo ja rozumiem, że taka miałaby być na przykład fabuła tej powieści, że ona jest tak źle traktowana, a później coś się z tym dzieje. Ale tutaj wiecie, co się później stało? Ona się zaczęła spotykać z tym chłopakiem. Między nimi pojawia się miłość. Miłość między chłopakiem, który każe ci klękać i wchodzi po twoich plecach na konia. Tragedia. Tragedia. Nie będę więcej o tej książce mówić, bo aż mi brak słów. Dalej mamy Kafka nad morzem Murakamiego. Bardzo chciałabym się polubić z tym autorem. <laughs> Bardzo. Ale po tej książce bardzo się boję sięgać po inne książki od niego, bo ta książka była masakryczna. Masakra. O tej książce też jest ciężko powiedzieć, jeżeli w kontekście fabuły, bo tej fabuły tam jest naprawdę dużo, to jest długa książka i tam się dużo dzieje. Ale mamy tutaj głównie opowieść o chłopaku, który ucieka, ponieważ jego ojciec mu taką przepowiednię dał i ta przepowiednia jest trochę taką przepowiednią Edypa. I samo to myślę, że powinno dać dużo do myślenia, że to nie jest normalna <laughs> książka, bo później ta przepowiednia się poniekąd sprawdza. Ja tutaj nie chcę dokładnie mówić o czym, co to jest za przepowiednia, bo nie wiem, czy mogę tak mówić, ale możecie sobie sprawdzić, o czym jest przepowiednia Edypa, jeżeli nie wiecie. W każdym razie mamy właśnie tutaj taki motyw tego Edypa i to było już niesmaczne. A później on ucieka oczywiście, tam poznaje jakiegoś staruszka, który jest analfabetą, ale który rozmawia z kotami. W ogóle rozmawianie z tymi kotami to też było dziwne. Tutaj trzeba to zaznaczyć, ta książka ma bardzo, bardzo drastyczne sceny, jeżeli chodzi o krzywdę zwierząt. Do tego stopnia drastyczne, że ja nie wiem, czy bym się zdecydowała na czytanie tej książki, gdybym wcześniej o tym wiedziała, bo masakra, masakra, co tam się dzieje. W każdym razie już właśnie też to było chore ogólnie z tymi zwierzętami.
z tym, co się działo z tymi zwierzętami, bo to moim zdaniem nie było w ogóle potrzebne dla fabuły. To było tak moim zdaniem po prostu wrzucone, nie wiem po co nawet. No i ten chłopak ucieka z tego domu, żeby właśnie ta przepowiednia się nie spełniła, ona później i tak się spełnia w sumie, ale w każdym razie skupiamy się też na tym staruszku, który właśnie widzi te koty, jakiegoś Johnny'ego Walkera, nie wiem czemu. I tak naprawdę ta książka jest o wszystkim i o niczym. Mam wrażenie, że autor sam nie wiedział za bardzo, o czym ta książka ma być. Po prostu ją napisał, nie wiem dlaczego. Nie wiem, to może być też moja trochę ignorancja, może to, że ja jej nie zrozumiałam. Okej, ja się z tym zgadzam, ale dla mnie ta książka była absolutnie po prostu nielogiczna. Tam się nic nie działo logicznego. Ta książka po prostu była obrzydliwa. Książka, która zniesmacza i książka, w której po prostu były niepotrzebne brutalne sceny, które tam były. Nie mam pojęcia, co miała mieć ta książka na taki, wiecie, co ona miała obrazować. Nie mam zielonego pojęcia i nawet chyba nie chcę wiedzieć. Kolejną książką będzie Wiedźmi Czar. Bardzo duże rozczarowanie. Ja przeczytam drugi tom, bo mam po prostu tą książkę już kupioną i nie chciałabym wydawać pieniędzy na marne, <laughs> więc przeczytam sobie ten drugi tom, licząc, że będzie lepszy, ale bo ja tą książkę oceniam ogólnie na 2 gwiazdki, no a myślę, że do 2,30 mogłabym podciągnąć maksymalnie. W każdym razie jest to opowieść o wiedźmach, które w sumie żyją w miasteczku, które jest też nazywane Goodwill. Ogólnie to jest miasteczko nazwane ich nazwiskiem, bo one mają good na nazwisko. No i na początku mamy opowieść o tym, jak to się stało, że to miasteczko zostało nazwane ich imieniem. No i z przodka na przodka w sumie oni żyją w tym miasteczku, one żyją z matką, to są bliźniaczki. No i wokół tego miasteczka jest 5 drzew. I te drzewa tworzą pentagram, no i to chroni to miasteczko przed złymi mocami, tylko trzeba tam jakieś rytuały przy tych drzewach odprawiać. No i w pewnym momencie te drzewa zaczynają gnić, no i ich matka próbuje się dowiedzieć, o co chodzi, one też tam mają jakiś taki przejściowy rytuał co roku przejść, no i coś w wyniku tego rytuału tak wychodzi źle, że matka ginie. No i one muszą same naprawić te drzewa, żeby one po prostu nie umierały. No i pod tym względem powieść super, nie? Ale tam głównym wątkiem jest to, że jedna z tych dziewczyn spotyka się z chłopakiem, który jest typowym red flagiem chodzącym i wszyscy jej to dookoła mówią, a on tego absolutnie nie widzi. No i później jak się ona okazuje, że tym być red flagiem, to w sumie ona się na wszystkich obraża, tak jakby ta dziewczyna, nie wiem nawet jak to określić, w sensie to było bardziej gówniarska była po prostu ta książka, w sensie te ich problemy, no bo z jednej strony mamy świat zagrożony złymi mocami, a w sumie one się skupiają na tym, że chłopak oraz powiedział coś tam innym chłopakom. I tak jak mówię, jak dla mnie była po prostu dziecinna ta książka, gówniarska, nic nie wnosząca, tak naprawdę te ich rozterki jakby miłosne, te szkolne rozterki, nic nie wnosiły absolutnie do powieści, a te faktycznie rzeczy, które mnie interesowały, czyli właśnie jak one uratują ten świat i tak dalej, one przychodziły im bardzo łatwo, bo skupiliśmy się głównie na tych rozterkach ich miłosnych, a później nagle im się po prostu podsunęła pod sam nos odpowiedź, co zrobić z tymi drzewami, z tym światem.
Więc dla mnie to było o tyle absurdalne, że skupiamy się na czymś tak mało istotnym, a te istotne rzeczy są po prostu tak o, żeby tylko odbębnić. Więc no niestety bardzo mi się to nie podobało. Kolejną książką jest Króliczek Mony Awad i ja o tej książce nie będę za dużo mówić, bo ja jej absolutnie nie zrozumiałam. Była dla mnie ona enigmatyczna, tajemnicza, nie wiem, o co chodziło w tej książce, nie mam pojęcia, a to, co zrozumiałam, to mi się po prostu nie podobało, więc jeżeli znacie Króliczka i wiecie, o co w nim chodziło, to możecie do mnie napisać, bo ja po prostu się przyznaję bez bicia, że ja jej po prostu nie zrozumiałam, ale też wydaje mi się, że to jest taka książka, którą ciężko zrozumieć, bo ciężko w ogóle zrozumieć zamysł na tą powieść, no bo tam z jednej strony ja jedyne, co zrozumiałam, to, że są jakieś króliczki, jest to taki klub dziewczyn, które zamieniają facetów w króliki. I tyle. I to, co do tej pory, to co tam tyle o ile zrozumiałam, to było dla mnie po prostu obrzydliwe i to tyle. Nic więcej. Następnie mamy Piękny i Martwy, czyli kolejna książka też z wyzwania właśnie, z tymi romansami w tam ileś dni. W każdym razie książka może i byłaby dobra, gdyby nie to, jak ona została napisana i to, że tutaj mamy po raz kolejny bardzo pospieszny romans. Mamy tutaj chłopaka, który jest takim nieumarłym trochę zombie i dziewczynę, która z nim wynajmuje dom. Oni się nie znają w ogóle, ale wynajmują razem dom. To jest dla mnie już pierwsze takie absurdalne i coś, co się nie mogłoby wydarzyć w prawdziwym życiu, że dziewczyna wynajmuje z obcym chłopakiem dom. No bo to wiadomo, w dobie tych czasów no dziwne jest. No i ten chłopak wynajmuje z nią ten dom, ponieważ żeby on żył, że tak powiem, musi mieć gdzieś koło siebie człowieka. No i on tak naprawdę chce tą dziewczynę głównie wykorzystać przez to, jeżeli chodzi o to właśnie takie życie z nią. No i on, wiecie, tak jakieś obleśne teksty ciągle do niej rzuca. Ona tak jakby też trochę chyba nie widzi tego, że coś z nim jest mocno nie tak. Mam wrażenie, że później jak tam jakiś romans się między nimi rodzi, to że to jest zbyt pośpieszne, że to jest zbyt takie nie do uwierzenia. Takie i niesmaczne, i absolutnie bez żadnej chemii, nie wnoszące za bardzo nic do fabuły. No bo w sumie głównie się kręcimy wokół tego chłopaka, dowiedzieć się jego przeszłości, jak to się stało, że on jest taki, jaki jest, no i dlaczego on musi z tą dziewczyną mieszkać. No ale to tyle. Tak naprawdę to tyle i on też tam takie głupie teksty często rzuca. Ogólnie bardzo taka płytka książka. No i już ostatnią książką będzie 11%, czyli książka z grudnia 2024. Książka, która mi się nie podobała, ponieważ to był taki przerost nad formą. A jeżeli widzieliście wrap-up, to już wiecie na pewno dlaczego, bo tak jak mówię, niedawno o niej mówiłam. To jest książka po prostu, w której kobiety miały być takim matriarchatem, miały po prostu rządzić światem, z tym, że to chyba wyszło trochę nie w tą stronę, ponieważ mężczyźni zostali zamykani w różnych ośrodkach, żaden mężczyzna nie chodzi luźno sobie tak o, no i wiadomo, jeżeli ktoś urodzi chłopczyka, no to ten chłopiec od razu zostaje oddany do tych różnych takich ośrodków zamkniętych. No i pewna kobieta rodzi chłopczyka, no ale zmienia go w dziewczynkę i to dosłownie pod względem psychicznym, fizycznym, w każdym. No i ten chłopiec, ta dziewczynka w sumie w pewnym momencie zaczyna siebie po prostu nienawidzić.
I dla mnie to była bardzo smutna historia przez to, że to była taka ze skrajności w skrajność wpadliśmy, bo z jednej strony faktycznie gdzieś tam było opisane, jak ci mężczyźni rujnowali życie tym kobietom, jak oni źle zarządzali światem i tak dalej, no ale z drugiej strony te kobiety też robiły złe rzeczy, jeżeli chodzi właśnie o to wkładanie takich bzdur wręcz do głowy innych osób, no to było bardzo smutne w tej książce, ale dla mnie właśnie to był taki przerost formy nad treścią i chyba tylko tyle mogę o tej książce powiedzieć. Po prostu liczyłam na coś fajnego, fajna jakaś feministyczna książka, a dostałam coś, co było karykaturalne, coś, co nie powinno mieć nigdy miejsca i coś, co tak naprawdę miało nam z jednej strony obrzydzić mężczyzn, a moim zdaniem obrzydziło bardziej to zarządzanie tych kobiet, więc no niestety nie kupiła mnie ta książka. Także to już by było wszystko w tym filmie. Dajcie mi znać w komentarzu, ile u Was było książek takich najgorszych w tamtym roku, albo może jaka była jedna taka absolutnie najgorsza, jaką przeczytaliście. No i co? I mam nadzieję, że film Wam się podobał i że widzimy się w następnym. Cześć!